Bardzo go kochałam, dlatego że ubóstwiałam, ubóstwiałam go jako pisarza, jako, jako twórcę, jako kogoś zupełnie specjalnego.
Żeby ktoś, żeby ktoś się zdarzył, kto by go w ostatniej chwili jakoś podłapał, czy no, chociażby jakiś młody <laughs> człowiek by się zainteresował. Coś.
Gdzieśmy byli? Jak to się mogło stać? Tłumaczenia. No i najgorsze było, że ja mieszkałam w mieszkaniu, gdzie widziałam tam, gdzie on skoczył.
Kassandra się myli. Lechoń mówił to już dawno i mówił to stale. Dziś, kiedy odchodzi od nas ten wielki poeta, bogaty, intuicyjny umysł i nieskazitelny Polak, wydaje się, że odchodzi z nim także część Polski, którą przywieźliśmy z sobą i z którą chcieliśmy wrócić. Leszku kochany, żegnam cię. Mam tu zawiniątko z ziemią z Polski, spod Warszawy. Rzucam ci tę ziemię, pod nią będzie ci lżej.
Jaki on był ważny w polskim Nowym Jorku i jaki ten Nowy Jork był w ogóle specjalny w tym okresie, bo tylu wspaniałych Polaków tutaj w różne sposoby wylądowało. Pisarze spotykali się też, na przykład była taka kafeteria na czterdziestej drugiej ulicy. Słynęła z tego, że tacy już zupełnie biedni mogli tam przyjść i sobie nalać ketchup do, do, do filiżanki gorącej wody i mieli zupę. Sobie wtedy kupowali jakieś to coś, krakersy czy coś, to, to, to dosłownie za centy można było zjeść. A w każdym razie tam się Polacy spotykali ci różni i Lechoń tam często chodził, pamiętam.
I tam się spotykali normalnie na kawę, która kosztowała wtedy dziesięć centów. I myśmy tę kawę pili dziesięć godzin. <laughs> I tam kiedyś poznałam Lechonia. No to się byłam niesłychanie pod wrażeniem, byłam szalenie. No ja byłam tuż po, po skończeniu szkoły dramatycznej, więc ja wiem, wszystko to było tak świeże. I tutaj Lechoń siedzi, pije tę kawę gorzką, jak diabeł wiedzą. No i mówi, nic nie rozumiem, co mówi. I potem się nie spotykałam codziennie.
Coś się tam odbywało w Kościuszkowskiej Fundacji, zdaje się, była jakaś wystawa, trochę ludzi. No, znałam jego z opowieści papy, bo chodzili razem na uniwersytet, no i zobaczyłam mojego bohatera. On jak wszedł do Kościuszkowskiej na ten, no to on chodził jak król, no bo był królem.
Siedziałem za dwoma nawrotami przy biurku, ale tylko zarysowałem dwie kartki. Gdybym przyłożył się do tych rysunków, może mógłbym robić jakieś ilustracje i nie przeszkadzałoby mi to w pisaniu. Coraz częściej myślę, że żyłem jak nikt, bez żadnej dyscypliny, że zmarnowałem mnóstwo czasu, zdolności i że fatalnie popsułem sobie biografię.
Można powiedzieć, że Jan Lechoń należał do emigracyjnych wieszczów, do ścisłej czołówki największych poetów, literatów polskiej emigracji. Obok Wittlina i Wierzyńskiego był dla emigracji kimś bardzo, bardzo ważnym. No. Z tego punktu widzenia dla ludzi takich jak generał Sosnkowski, czy dla elit polskich Jan Lechoń był wielkim skarbem. Należał do grupy, jak to się mówiło pogardliwie nad Wisłą, niezłomnych. On był po prostu niezłomny.
Jan Lechoń, czyli tragiczny, tragiczny emigrant, pełen, pełen jakichś takich problemów, pełen, pełen kompleksów, jakichś wyobrażeń, wyobrażeń o sobie, o Polsce, o, o tym, o tym jak powinien, jak powinien żyć wielki poeta, co powinien robić, co mu wypada, co mu nie wypada. Ile tam siedzi różnych sprzeczności, poczynając od, od właśnie jego twórczości, a kończąc oczywiście na, na życiu prywatnym.
Miałem dziś sen, który wydał mi się tak piękny i skończony, że zaraz go przetelefonowałem Gustawowi Bychowskiemu i myślę, że zrobiło na nim to samo wrażenie.
Widziałem jakąś wielką salę dworcową. Coś tam gadałem ze znajomymi i nagle ni stąd, ni zowąd zjawił się przede mną ni mniej, ni więcej, tylko sam Freud. Wchodząc nie w moją przerwaną rozmowę ze znajomymi, ale w moje niewyznane myśli, szepnął mi do ucha przyjaźnie, jakby żartobliwie, co to, pan Lechoń chce umierać? A ja na to, a czyż jest nieśmiertelność? Freud jakby spoważniał i bardzo mocno powiedział, nasza wola tego żąda. Po czym ja, ale diabeł jej nie chce. Freud znowu przybrał ten swój dobroduszny ton i spytał mnie jak dobry lekarz, a czy pan Lechoń ma coś wspólnego z diabłem? Ja na to tak. I tutaj nieoczekiwana, ale moim zdaniem logiczna konkluzja tego dialogu. Freud mówi, jakby zapisywał receptę. Niech pan pisze codziennie jedną stronicę.
Ciągle się śmiał. <laughs>
Ja się zabiję, ho, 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 ho.
Głos miał nieładny, bo bardzo wysoki. Wysokim głosem mówił i bardzo, bardzo szybko.
Elegancja, o, bardzo ważne.
Nie wygląda dobrze. Nie, nie, nie był, nie był, nie był tak, tak zwany handsome, wie pan, nie, nie.
Taki, taki, bo zawsze pospiesznie chodził.
Robił się tak. Taki, taki, że był nie, nie, niepewny, wie pan. Chodził z laską taką. Taką samą zresztą.
No, nos taki miał bardzo charakterystyczny, duży nos.
Okulary, du-, duże, duże wyłupiaste oczy, łysawy, bardzo łysawy.
To była karykatura człowieka. Jak, jakby patrzeć na kalekę.
Bardzo szybko mówił. Bardzo szybko mówił. Cała masę rzeczy trzeba było prosić, żeby jeszcze raz powiedział, jeszcze raz powiedział.
Spotykał kogoś na ulicy, to w ogóle stawał i go, dwie godziny później <laughs> dopiero się rozstawali, prawda? Bo on traktował Nowy Jork tak jak Warszawę. Także tak jakby na rogu Warszawy gdzieś w danym, prawda, miejscu stanął, no i rozmówki godzinne prowadził. Przechodził ulicę, w ogóle nie patrząc, czy auta jadą, <laughs> prawda. No zupełnie był e, no, w Warszawie. Koledzy jego skamandryci uwielbiali, prawda, Wierzyńscy, wszyscy ci trochę starsi, no już nie mówiąc, że i Piłsudski. Wszędzie, gdzie ruszył, no to wszędzie go znali, kłaniali się w pewnym sensie. No młodzi, bo mistrz wielki. Karmazynowe poemat to były kobyły, jak się to <laughs> mówi, z punktu widzenia teatralnego, bo to były duże wiersze na olbrzymią grecką skalę. Potem, potem popełnił, próbował popełnić samobójstwo.
I prawie ledwo jego odratowali.
Pytasz, co w moim życiu z wszystkich rzeczy główną. Powiem ci, śmierć i miłość, obydwie zarówno. Jednej oczu się czarnych, drugiej modrych boję. Te dwie są me miłości i dwie śmierci moje. I jedno wiemy tylko i nic się nie zmienia, śmierć chroni od miłości, a miłość od śmierci.
Mężczyźni odkrywają prawdę o sobie w tym wieku, jak są młodzi. On był bardzo wierzący. A poza tym w tamtych czasach to, to musiała być straszna rzecz dla niego, że zorientował się, że no nie może normalnego życia prowadzić.
Wczoraj po południu oglądałem jakiś nadeszły z Warszawy album jej odbudowy. I w nocy miałem sen cudowny. Byłem w Warszawie odbudowanej na czarodziejsko, która była dawną naszą Warszawą, ale w której był i Central Park, i jakaś dzielnica o niewypowiedzianych urokach. Stałem pod jakimiś arkadami, niby bankowymi, ale zbudowanymi teraz dopiero i patrzałem na Central Park z miejsca, gdzie jest sklep Złotnickiego. Później był jakiś sklep z ohydnymi reprodukcjami, portretami Stalina, ale w sklepie byli sami świetni przedwojenni Polacy.
Lechoń, Wierzyński, Mackiewicz, Wańkowicz. Komuniści chcieli tych ludzi wszystkich ściągnąć do kraju po to, żeby wyrwać zęby temu oporowi, no bo skoro autorytety wracają do kraju, to nie ma sensu po prostu, żeby szaraczkowie emigracyjni opowiadali o oporze i trwali w tym oporze gdzieś tam na emigracji. I, i głęboki sens akcji reemigracyjnej, wzorowanej zresztą na operacjach z lat dwudziestych sowieckich, polegał na tym, żeby liderów emigracyjnych zwerbować do współpracy, bądź okłamać w taki sposób, że oni wrócą po prostu do kraju, powiedzą: tutaj nie ma żadnego totalitaryzmu, tutaj nie ma żadnego gułagu, tutaj nie ma żadnych więzień i kar śmierci, bo ja jestem dowodem na to, że mogę swobodnie sobie żyć nad Wisłą.
Podobno Słonimski przez Radio Warszawskie, specjalnie przeznaczone do tej agitacji, wzywał do powrotu Wittlina, mnie, Balińskiego i Wierzyńskiego. Nie wiedząc o tym, mówiłem w dzisiejszej naszej audycji, że nikt nas tutaj nie zmusza do pisania wierszy o Eisenhowerze, co zresztą nie jest porównanie, bo Eisenhower to nie Bierut. To wezwanie, gdy się pomyśli, co się za nim kryje, budzi wstręt wyjątkowy, celem jego bowiem jest w najlepszym razie zlikwidowanie emigracji jako idei. Ale mogłoby się też skończyć zsyłką zaproszonych przez Słonimskiego frajerów.
Ja niego nie widzę. Ja jego nie widzę wracającego. Ta Warszawa pod komunizmem, jego kochane miasto, Nie, ja, i chamstwo.
Tłumaczy tylko tym, że tam się, tam, jak się powiedzie, bo tam to jest zdradza. To jest zdradza coś, co się wierzy. A ty? Bardzo proste, bo to zrozumienie dla każdego.
To był bunt przeciwko temu, co się stało w Polsce.
Jego brak kompromisu polegał na tym, że dla niego były świętości w Polsce. I tych świętości nie wolno było ruszyć niczym. I to był Piłsudski przede wszystkim. A po drugie wszystkie, wszystkie wielkie postacie historii Polski to były jego świętości. Więc jakżeż może było to ruszyć? Jakżeż może powiedzieć, że to nie jest takie, tylko że inne. Nie.
Mówił przez radio, prawda, przez Wolną Europę, przez Głos Ameryki. E, tam wypowiadał się, bo tam mógł powiedzieć to, co jemu na sercu leży.
Myśmy nigdy nie przyjęli tego, że Polski nie ma. Nigdy, nie, to nigdy nie, w ogóle nie, nie było kwestii, że nie ma. To znaczy nie ma. Tak długo jak my jesteśmy, Polska jest i będzie.
Drodzy rodacy, w chwili, kiedy do was mówię, aby wam złożyć życzenia świąteczne imieniem moich kolegów z Głosu Wolnej Polski w Nowym Jorku, nad stupiętrowymi domami tego miasta wschodzi gwiazda ta sama, której wyglądacie dzisiaj nad kolumną Zygmunta w Warszawie, nad wieżą wawelską, nad kościołami wszystkich wsi i fabrykami wszystkich miast naszego kraju. Za cenę krwi polskich skazańców bitych na Syberii, za cenę łez matek tych, co ginęli na szubienicach Warszawy, kupione zostało bogactwo Londynu, przepych Paryża. Nic zdawało się nie mogło rozwiązać tego przymierza potęg nikczemnych i beztroskich, które na grobie naszego narodu ogłosiły zbrodnicze prawo silnych i nieludzkie prawo szczęśliwych za podstawę porządku świata.
Myśmy mieli kiedyś takie przyjęcie u, u Krańców. Wigilię zrobili. I Małcużyński był tym, który grał na fortepianie. Kolendy i takie inne rzeczy. I Lechoń śpiewał przy tym. Motyw tej piosenki był taki, powiedzmy, że pan Lechoń wielki człowiek, ale dupa straszna. I tak było, każdy człowiek, który wchodził na salę, miał takie wejście, rozumiesz? Ale, ale dupa straszna, ale dupa straszna, ale dupa straszna.
No i to było śmieszne. Jak Lechoń to śpiewał, to było bardzo śmieszne.
Jemu pomagali, ale on puszczał pieniądze. Na co?
On, ponieważ nie miał pieniędzy, prawda, to, to on jednak, ci ludzie rozmaicie bogatsi, zwłaszcza Holendrzy byli szalenie bogaci, a, a u nas to tam różnie było. <laughs> To on, to on tam się bardzo trzymał, prawda. Zdaje się, że nawet był korepetytorem tego, tego syna Falenckiej.
Był bóstwo plotkowe.
Szalony plotkarz. Znany był, był z plotkarstwa, opowiadał jakieś historie, wymyślał, że królowa angielska przyjechała, ma kochanka w Nowym Jorku i to tam z nim się spotyka, takie jakieś historie.
Świszcza strasznie dużo mówił, strasznie dużo mówił świszcz. Tak. Tak, tak. Się mówiło.
On tak chyba mówił, lepsza kurwa w karcie niż hrabina na dachu.
Powiedzonka takie na przykład.
Lody mu się podobały, mówił, lody w lecie? <laughs> Strasznie mnie to śmieszyło.
I śmieszne było najważniejsze jego. Bardzo lubił śmieszne rzeczy.
Zazdrosny był, że jak inny tam Tuwim napisał jakieś wiersze, a mnie tutaj nie wychodzi.
Tuwim miał łatwości z pisaniem. A myśmy mieli kota, bardzo dużo kotów, Petronela, Sady i nie wiem co. I się, pod kotem się kładło gazety Nowy Świat. I jak mój ojciec się wściekł na Lechonia, to podkładał pod kota fotografię z Lechoniem, bo Lechoń <laughs> napisał. A Lechoń dzwonił do nas i się pytał, czy twój ojciec coś napisał. I ja, moja mama powiedziała, zawsze trzeba powiedzieć, że nie.
Dzisiaj nic z pisania. Rano awanturka, która mi się zdawała wczoraj niezbędna, aby wyjść z mego smutku. Teraz wiem, że trzeba było odmówić sobie tej przygody. Awanturka, flirt, romans, randka figle, spotkanie, po tutejszemu date, nauk, ekstrawagancja, wyładowanie, obsesja, szał, przyjemność, łażenie, interes na mieście, sprawy na mieście, latanie po mieście.
On do mnie przychodził z tymi chłopcami. Ja ich znam, paru z nich przychodziło do mnie, z nim byli na obiedzie. I nie, nie byliśmy nigdy bardzo blisko, ale raz na tydzień, raz na dwa tygodnie. On przychodził z nim, tak.
Nieraz się kłócili z ojcem. O, e, mój ojciec kpił, mówił, ty wstrętny pedał, ale ja nie wiedziałam, co to właściwie co to jest.
Wiedziałam, że był pederastą, wszyscy wiedzieliśmy o tym, prawda? Ale nigdy nie, że żadnych nie było tego, że tak powiem, widocznych rzeczy.
On te swoje spotkania nie miał w swoim mieszkaniu.
On się spotykał w hotelu z tym.
Bardzo intensywny sen, czy sny, jakieś nerwowe poszukiwanie drogi wśród nocy w Nowym Jorku. Była to jakby trzecia awenue, ale zamknięta czeluścią mroku, z którego nie mogłem się wydostać. Później była najdroższa osoba w dwóch postaciach, zupełnie takich samych fizycznie i zupełnie innych jako dusza. Miałem romans z jedną z nich na oczach drugiej.
Jego partner, czyli najdroższa osoba, czyli Aubrey John, Johnston, był dużo młodszy od Lechonia. Ten związek z Aubreyem trwał bardzo długo, prawie dwadzieścia lat. Na pewno jakiś był jeszcze jeden stały związek, o którym on pisze, że to już dwa lata w pewnym momencie. A później się pojawia jeszcze trzeci, Libra, jakiś, jakiś kolejny, jak, jak, jakiś kolejny związek, który też, który też tak naprawdę nie wiadomo, co się, coś, kto, kto się za tą nazwą kryje. Jeżeli rzeczywiście on już się w pewnym momencie za, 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 zaszedł w, w związki z trzema osobami i każdy trzeba ukrywać i nie tylko przed tymi drugimi osobami, jeszcze przed sobą i jeszcze przed przyjaciółmi, więc jakby to jest ten, ten problem, jakby jak to jest trudne, to jest, jak, jak to jest po prostu trudne do przeprowadzenia.
Módl się i pracuj. Bardzo módl się i ciężko pracuj. Amen.
Człowiek dusi się, jeżeli nie może z tego, no stąd spowiedź jest bardzo <laughs> przydatna, a on nawet na spowiedzi wątpię, czy mógł, odważył się powiedzieć wszystkiego.
Na przykład nie chodził do spowiedzi od lata. On nie mógł pójść do spowiedzi. Nie mógł pójść do spowiedzi, żeby się spowiadać. I pan sobie wyobrazić, ile to kosztowało jego człowieka, który wierzył.
On nie był taki, że intelektualny umysł, który odrzuca takie rzeczy, bo, bo nie rozumie, prawda? I on, jemu nie szkodziło, że nie rozumie. Ja myślę, on był takim typem, prawda? On był, on był e, raczej uczuciowy niż intelektualny.
Do domu idę w księżycowej smudze, ale to nie jest mój dom, ja wiem. Bóg, jak do Pawła, powie do mnie, twoje życie jest snem i ja cię z niego obudzę.
A był u mnie na, na weekend. Ja mam taki dom pod, pod Nowym Jorkiem. I on do mnie przyjeżdżał na weekendy i bardzo śmiesznie wyglądał, bo chodził w kapeluszu. Wszystko robił w tym samym granatowym ubraniu, takim bardzo, bardzo, bardzo schludnym, takim jak należy być. I chodzi się na koncert, i chodzi się do kolację i jedliśmy malony.
I on jednego melona w takim skorupie tak jadł, obgryzał. Potem zjadł kolację, potem pojechał do domu. A to, a to. A to was ostatni raz.
Ja widziałam go ostatni raz może ze dwa dni przed śmiercią. Na czterdziestej drugiej ulicy, pamiętam dobrze, i nawet nie wiem, dokąd szedł i dokąd ja szłam. Po prostu się przypadkiem zobaczyłam z daleka tą figurę i się spotkaliśmy, ściskaliśmy się, ponieważ się znaliśmy już dawno. I ja nic nie podejrzewałam.
Śnił mi się Tuwim w jakichś strasznych męczarniach, z których wyszedł i później był jakiś bankiet w Warszawie na jego cześć i ja na nim byłem. Mówiłem z Tuwimem i mieliśmy sobie wiele jeszcze powiedzieć, ale naraz wyrósł przed nami ponury, bardzo elegancki facet we fraku i wtedy Tuwim odwrócił się ode mnie, a ja zrozumiałem, że wpadłem w pułapkę, że bezpieka już mnie ma. Wreszcie przyszedł Słonimski, z którym nie wiedziałem, jak się mam przywitać. Padliśmy sobie w ramiona i ja płakałem, jak zresztą prawie cały czas w tym śnie.
Na wieść o tym, że Jan Lechoń popełnił samobójstwo, ambasada P R L w Waszyngtonie wysyła szyfrówkę do kraju, którą odnalazłem w materiałach Urzędu Bezpieczeństwa. Oni mówią, trzeba wrócić do sprawy Lechonia i trzeba ją w odpowiedni sposób rozrobić. Po co ambasada takie rzeczy pisze w swojej szyfrówce? No po to, żeby mm, jeszcze raz spróbować przedstawić sprawę Lechonia, sprawę w tym wypadku jego śmierci, jako intrygę tych niezłomnych z Nowego Jorku, którzy rzekomo nie pozwalali mu wrócić do kraju. Dlaczego odszedł Wittlin, Lechoń, gdzie jest Baliński i Wierzyński? Niech się zaplute redaktory, tchórze, rufiany i dwójkarze, spensjonowane wernychory w emigracyjnej smole smażą. Tak pisał w tym czasie Antoni Słonimski.
Jak ja myślę, że on musiał, że był niezdara potworna, żeby wyleźć na ten, to jest makabra dla mnie, zupełnie na ten parapet i z tego czternastego piętra.
Można zawsze znaleźć w swej inteligencji, woli, sercu coś, co pomoże nam w walce z życiem, z ludźmi. Ale na walkę z sobą jest tylko modlitwa.
Śniegu. Niechaj będą niewidzialni płynący w przestworzu i do kraju niech dopłyną, którzy są na morzu. Każdy ranny niechaj znajdzie opatrunek czysty i od wszystkich zaginionych niechaj przyjdą listy. I weź wszystkich, którzy cierpiąc patrzą w Twoją stronę. Matko Boska Częstochowska, pod Twoją obronę.
Niechaj druty się rozluźnią, niechaj mury pękną, ponad Polską błogosławiąc podnieś rękę piękną i od Twego łez pełnego królowo spojrzenia kaźń ostatnia niech się wstrzyma, otworzą więzienia. Niech się znajdą ci, co z dala rozdzieleni giną, Matko Boska Częstochowska za Twoją przyczyną. Nieraz potop nas zalewał, krew się strugą lała, a wciąż klasztor w Częstochowie stoi jako skała. I Tyś była też mieczami pogańskimi ranną, a wciąż świecisz ponad nami, Przenajświętsza Panno. I wstajemy wciąż z popiołów, z pożarów, co płoną, i Ty wszystkich nas powrócisz na ojczyznę łono.